Mikołaj i Kundelek. Napisała i czyta Elżbieta Zarzecka. Spotkał Mikołaj kundelka małego.
Dlaczego jesteś smutny, mój mały kolego? Wkrótce święta, a wokół, spójrz, tańczą śnieżynki. Dawno nie widziałem takiej smętnej minki. Popatrz na choinki, uśmiechnięte dzieci, wnet świąteczna gwiazdka i tobie zaświeci.
Hał, hał, Mikołaju, chodzisz tu i tam, spotykasz dzieciaki, a ja jestem sam. Hał.
Nie martw się, pieseczku, mam już rozwiązanie. Dla małego Kuby prezentem zostaniesz. Chłopiec prosił w liście o psiaka małego. Jeśli chcesz, to wskakuj do pudła mojego.
Hał, hał, bardzo chętnie. I radośnie wskoczył, aż się zaiskrzyły kundelkowe oczy.
Od dziś zawsze razem bawić się będziecie i obaj w przyjaźni radość odnajdziecie.
Nie wyobrażacie sobie, jak się rozradował Kubuś, gdy od Mikołaja prezent rozpakował. Głośno krzyknął: Piesek! Och, mój wymarzony! A Mikołaj pomknął dalej, uśmiechnięty i wzruszony.